Jakbyście się chcieli zapytać, dlaczego ja kucam przy samochodzie, to tak samo wiem jak i wy.
Weź, no nie wiem.
Patrz na mnie, póki możesz.
No.
Dawid na bezrobociu o piątej wstaje, wiecie? Ja czasami też taką ochotę mam, wiesz? Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ale zanim zaczniemy vloga dalej, to prosiłabym Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie o pozostawienie kciuka do góry i napisania komentarza jakiegokolwiek, może być serduszko, dla podniesienia statystyk. Za co jestem Wam serdecznie z całego serca wdzięczna i kłaniam się w pas i dziękuję. To Was nic nie kosztuje, a mi może pomóc w zyskaniu większych zasięgów. Także dziękuję. Ej, ubrałam się trzeci dzień pod rząd w tą samą sukienkę. Mam pralkę. No to się pośmialiśmy i muszę. Muszę. Muszę, bo się po prostu uduszę. Wczoraj dwadzieścia dziewięć stopni. Teraz dziewiętnaście. I właśnie <laughs> zaraz idę się przebrać, bo daj ta spokój. Szklanka, bardzo lubię tą szklankę. Ona była z Sinsaya. No już teraz od tygodnia cały czas dorabiamy sobie karawkę i w tej karawce mamy cytrynę i limonkę. Czasami wrzucam miętę z ogródka. Nie daję miodu, nie słodzę tego i tak sobie podpijamy cały czas wodę. O i na przykład jak dzisiaj zrobiłam świeżą porcję cytryny i limonki i teraz na przykład mamy już mniej i już teraz doleję, żeby ona sobie stała w lodówce. My lubimy takie coś zimne. Właśnie szukałam i byłam przekonana, że jest jedna butelkowana, dlatego wlejemy butelkowaną, gazowaną. I tak gdzieś od tygodnia się uczepiliśmy i tak sobie podpijamy całymi dniami. Polecam zawsze, jakiś fajny smak jest, nie? A nie tylko sama woda. Do lodówy. A! Dobra, zanim się przebiorę, no bo muszę się przebrać. Mówiłam Wam, że w większości przypadków używamy SodaStream, urządzenia, które y, gazuje wodę i tutaj naciskacie i sobie dozujecie ilość gazu, jaka ma być. Ja kocham gazowaną, koniec i kropka, i się nie będę oszukiwać. I raz na jakiś czas, jak jest jakaś promocja, to kupujemy y, gazowaną w butelkach, ale przeważnie korzystamy z tego, dlatego że tutaj po przeliczeniu ten nabój, który się wymienia, bo to nie jest jednorazowe, tylko tu się naboje wymienia, to wychodzi miliard razy taniej niż butelka wody. Teraz butelka wody na promocji jest z jakiejś złoty trzydzieści, a tu wychodzi mega tanio. Także polecam Wam, link do Sody Stream macie w informacji pod filmem. Super sprawa. Ja myślałam, że się wypogodzi, ale jednak nie. Drugi dzień pod rząd mamy placuszki nan, które chyba były już w przepisie. Tak, były, więc przepis macie w informacji pod filmem. My to jedliśmy z kurczakiem curry, także spróbujcie sobie. Ja wiem. Ja wiem. Ja mówiłam, że idę się przebrać, a jeszcze nie doszłam, bo wyjadam, Boże, te dobre, szarlotkę, ala szarlotkę, tak, no ale szarlotkę, no. Ja wiem, nie wygląda, w tej kamerze to nawet ja nie wyglądam, <laughs> może ja w żadnej nie wyglądam. <laughs> Jezu, jakie dobre. To możecie przygotować dosłownie w pięć minut i przygotować to w airfryerze. Czas, który musicie poświęcić na przygotowanie, to jest pięć minut. I później czekacie osiemnaście minut. Żyć nie umierać.
Boże, jakie dobre. Przepis na tą pustą miskę <laughs> będzie chyba w niedzielę. Przypominam, że dwa razy w tygodniu pojawiają się filmy kulinarne i w sobotę będzie ta pusta micha, <laughs> czyli ta szarlotka. Będą takie arbuziki z galaretki dla dzieci i będzie sałatka, którą też przygotujecie w dosłownie pięć minut, tylko później dwie godziny na nią czekacie, z ogórków takich ala mało solnych. Jak ktoś lubi, to mm, poezja. Poezja. Jezu, szkoda, że nie można zapachu. Szkoda. Nikt nie pytał, ale ja zademonstruję. Ja kręcę zamek, a Dawid zostawił otwarty. <laughs> System antywłamaniowy u państwa Kowalczyk. Słabiutko nie działa. Moi drodzy parafianie.
dwadzieścia dziewięć.
No wiem, jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Podobno ma być jeszcze gorzej. Czekaj, muszę te dmuchawy sobie... No gdzie ty jedziesz, jak ja drzwi nie zamykam? No to ty chcesz, ty chcesz mi zrobić krzywdę.
No, do, nawrac... do nawracania tylko.
Ja to wiem. Ja czasami też taką ochotę mam, wiesz? Tylko ja tylko tak nie pokazuję perfidnie.
Próbuję próbuję otruć, ale nie mogę.
<laughs> Otruć, ja to bym się tam inaczej od razu za to wzięła. Dzisiaj jest zakończenie roku szkolnego, jeżeli chodzi o przedszkolaków, przynajmniej. A ja czemu to? A, myślałam, że to nie działa, Boże. Jeżeli chodzi o u nas tutaj rejon, także dzisiaj Laura idzie ostatni dzień, to znaczy, nie, wiecie co? Z tego co zrozumiałam, to jeszcze jutro i w poniedziałek mogą normalnie iść, ale Laura nie idzie, bo większość rodziców też rezygnuje, więc no niech już dziecko ma swoje wakacje. Dzisiaj zrobiłam wersję bardzo piękną, nie? Ty, ty znasz tę melodię, że jak kobieta się pindruje, no to nie ma innego wyjścia, jest tylko wersja piękna albo bardzo piękna, więc dzisiaj jest bardzo piękna. Ja uważam, że te, te okulary mi pasują, nie?
Niech ci będzie.
Niech ci by... <laughs> Tak z tą czapką wczoraj. Jezus.
Ale grzeje to. O Jezu.
No grzeje okropnie, bo do tych dwudziestu, tak, do dwudziestu pięciu jest super, a ma być w przyszłym tygodniu, wstawiałam na Instagramie to, co u nas pokazują tutaj w rejonie, ma być ponad trzydzieści.
Przez tą szybę daje.
Dawid mówi, że nawet trzydzieści siedem ma być. To powiem wam, no, że w ogóle w Polsce, nie wiadomo czy u nas tutaj w Wielkopolsce, ale słuchajcie, to już nie jest przyjemne, to to już jest, to, to jest tragiczne moim zdaniem, to żadna przyjemność takiego lata, nie?
A nie wiem czy u nas, ale w Polsce.
Więc jeżeli pogoda uznała, że nam odda ten maj i czerwiec, który był taki zimny, w taki sposób, to ja dziękuję. Ja wolę kurtkę zimową założyć. Co tak ziewasz?
Było co o piątej wstałem przecież.
O piątej wstałeś?
A te ryby?
Dawid na bezrobociu o piątej wstaje, wiecie? Bo kto nie oglądał filmu, to Dawid od pierwszego czerwca stracił pracę, bo szefowa, u której robił dziewiętnaście lat, postanowiła go zwolnić. Tak się odwdzięczyła. To tak pokrótce. No i Dawid teraz sobie wstaje o piątej rano. Nie no, nie codziennie.
Pociąg go jest.
Póki jest pogoda, no to jeździ na ryby, wiecie? No i ostatnio mu się w końcu udało coś złowić. Ja mam swój taki życiowy problem, który polega na tym, że dzisiaj chciałam sobie wykręcić włosy w drugą stronę. No i to zrobiłam. Ale one się France nie chcą układać, dlatego że to już jest ten moment, w którym ja muszę je skrócić. Bo to już jest to, że one... One są bez życia. One nie chcą. Ja w tą, a one w tamtą. I im brakuje tych trzech centymetrów. I muszę to... Muszę się do mojego prywatnego fryzjera umówić.
No, do Marty.
Kogo?
A u Marty to się tyle pozmieniało, że ludzie kochani, wy to nie wieta połowę. Ja wam jeszcze nic nie mówię. Tam się tyle pozmieniało, że szok! Rano było niby ciepło i ja ubrałam Laurę za grubo i teraz wziąłem jej sukienkę, żeby od razu już ją przebrać, bo nie wiem, czy nasze dziecko nie spłonie w tym przedszkolu. I jedziemy przed obiadem na lody. Tak kulturalnie, nie?
No i ten pociąg będzie jechał ile?
Stoimy u nas na przejeździe kolejowym, o tym co wam zawsze mówię, że jakby chodził do szkoły, to by się tu na trzy sprawdziany nauczył, zanim otworzą przejazd. I tutaj u nas jest taki, że tam siedzi człowiek i on to otwiera. Ja rozumiem wszelkie normy bezpieczeństwa, no bo rozumiem to. Czekajcie, muszę kłaka wyrzucić, bym jakiś kłak... O, jedzie, patrz.
W końcu.
Rozumiem wszelkie normy bezpieczeństwa, ale u nas naprawdę to jest... No jest lekka przesada.
Lekka to mało powiedziane.
Chociaż na przestrzeni lat trochę szybciej, co? Z dwie minuty?
No, nie ma tego tak często jak kiedyś, ale jest źle.
Czujecie drugi dyplom? A ja pamiętasz, jak się schizowaliśmy? Jak szła do przedszkola pierwszy raz? To taki jest, nie?
U.
Jaki był stres dla wszystkich. No dla niej, no to normalne.
Początki to były ciężkie.
I, i dla nas było ciężko, jak to dziecko sobie poradzi, czy to nie za szybko, nie?
Te przerwy były najgorsze gdzieś chorobą.
Tak, jak dzieci chorują, to jest najgorsze. Chociaż pamiętasz, jedna przerwa jej pomogła. Po jednej przerwie myśleliśmy, że będzie znowu katastrofa, jak zachorowała, a wróciła, a ona była jak nowonarodzona i chciała bardzo chodzić.
No.
Ta jedna przerwa jej pomogła wtedy. Ale był stres. A teraz drugi dyplom dziecko odbiera, czujecie? Ej, no pasują mi te okulary czy nie? No powiedz.
No mówiłem, no niech ci będzie.
Ale powiedz tak szczerze.
No Jezu, mogą być, no nie wiem.
Patrz na mnie, póki możesz.
No.
Póki tu siedzę. Jak nie, to wyjdę, otworzę te drzwi i se pójdę na pieszo.
Będzie dobrze.
No wiem, i przejechał już dawno, a my siedzimy.
Wykrakałaś teraz, no.
Tu jest, tu jest tragedia, wiecie? Nie wiem, na jakiej zasadzie to jest, bo to, no nie wiem, no ale oni mają też...
O, i otworzył teraz szmaciarz przejazd, no.
Tak jak...
Złośliwość, kurczę, naprawdę to złośliwość.
No właśnie ja nie wiem, czy to jest złośliwość, czy oni, no chyba tak muszą.
Nie jest, bo jeden, jeden szybciej otwiera, drugi normalnie. A drugi...
Ale u, u nas wszyscy tak otwierają.
Nie. Są zmiany, że lepiej to idzie.
No ja nie trafiłam na taką. Jest dwadzieścia dziewięć, jest nieprzyjemnie. Naprawdę jest nieprzyjemnie. Chodź. Czekaj, uważaj, bo samochód jedzie. Jakbyście się chcieli zapytać, dlaczego ja kucam przy samochodzie, to tak samo wiem jak i wy. A i chciałam się was zapytać, co myślicie o prezentach dla nauczycieli. I na przykład u nas w przedszkolu niektóre grupy robiły tak drogie prezenty, że, że szok moim zdaniem. I były też nauczycielki, które powiedziały, że absolutnie, nawet jeżeli kupią jakieś prezenty, to one nie przyjmą. Całe życie tak jest, że no, świat jest niesprawiedliwy i jednych rodziców stać dać grosz na zrzutkę prezentową, a innych nie. I tutaj tego nie bierzemy pod uwagę, tylko chodzi mi o sam fakt, bo na przykład była też u nas taka jedna nauczycielka, która powiedziała, że to jest normalnie jej praca, Ona dostaje za to miesięczne wynagrodzenie, ona nie robi tego charytatywnie, to jest praca, którą sobie wybrała i ona sobie nie życzy żadnych prezentów i jeżeli dostanie, to żeby ich nie kupować, bo naprawdę zrobi nam przykrość i ich po prostu nie przyjmie. Ja osobiście popieram bardzo słowa tej nauczycielki. Moje zdanie jest takie, że jak najbardziej jestem za, żeby podziękować nauczycielom za swoją pracę, za to, co robią dla tych naszych dzieci, ale żeby to było w granicach zdrowego rozsądku. Takie jest moje zdanie, jakie jest wasze, jak wy uważacie. I mówię, tutaj nie, nie mówię tego pod kątem, czy kogoś stać, czy kogoś nie stać, tylko jak uważacie, jakie powinny być drogie prezenty. Czy symboliczne, czy rzeczywiście tak jak niektórzy by, nie wiem, zastaw się, a postaw się. No bo naprawdę niektórzy to mają takie pomysły, że tak to wygląda. I może te włosy w tą stronę to nawet źle nie wygląda, ale mi się wydaje, że jak je skrócę o te trzy centymetry, to się będzie to jeszcze fajniej układało. Nie mogę cały czas wyjść z podziwu. Ja cały czas myślałam, bo ja mam taką pucowatą buzię, taką grubszą. Po prostu mam okrąglejszą, nie mam takiej chudej buzi, mam okrąglejszą buzię. Podobno wtedy mniej zmarszczki widać. Ale podobno, a to co jest w rzeczywistości, to <laughs> czasami różnie bywa. I ja cały czas byłam przekonana, że jak zetnę te włosy, to ta buzia będzie bardziej okrągła niż w tych długich. Ja jak sobie patrzę na moje stare filmy, to te długie włosy uwypuklały tą twarz jeszcze bardziej, a krótkie ją tak jakby wyszczuplają. No Jezu, nie to, że wyglądam, wiecie, tak, że mam nagle chudszą twarz, ale autentycznie widać różnicę. Więc słuchajcie, w dniu dzisiejszym ode mnie dla was, jeżeli jest ochota i życzenie, to miłych wakacji. O kurczę, w co ja wlazłam, bo jestem na boso. Dla was i dla waszych pociech. Kciuk do góry, widzimy się jutro, do zobaczenia, cześć.
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.